Parlament Europejski zezwolił na pociągnięcie do odpowiedzialności Daniela Obajtka i Michała Dworczyka, czyli uchylił im immunitety. Przypomnę, że w stosunku do pana Dworczyka te zarzuty, które chce sformułować prokuratura, dotyczą tak zwanej afery mailowej, czyli używania skrzynki prywatnej do celów służbowych, doprowadzenie do tego, że te wiadomości, te informacje niejawne wyciekły, a także potem utrudnianie śledztwa, czyli kasowanie tych maili i uniemożliwianie prokuraturze zapoznania się z materiałem dowodowym. Jeśli chodzi o Daniela Obajtka, to te zarzuty dotyczą przekroczenia uprawnień, nadużycia swoich uprawnień w Orlenie poprzez zatrudnienie firmy detektywistycznej, która miała śledzić, inwigilować posłów opozycji. Media mówią o Marcinie Kierwińskim między innymi, Janie Grabcu i tego dotyczą zarzuty prokuratury. Po dzisiejszej decyzji Parlamentu Europejskiego prokuratura może teraz prowadzić normalnie postępowanie przygotowawcze, czyli postawić zarzuty i doprowadzić do złożenia aktów oskarżenia i tak powinien wyglądać prawidłowo proces przed organami ścigania. Cieszymy się z tego, że dzisiaj taka decyzja parlamentu zapadła i mamy nadzieję, że prokuratura i potem sąd szybko podejmą decyzję. Ja zaznaczam, Parlament Europejski nie jest ani prokuraturą, ani sądem. My dzisiaj nie przesądziliśmy ani o winie, ani o karze, tylko pozwoliliśmy organom ścigania na prowadzenie.